Cześć. Tutaj TH Wild, też Tadio Chuj, to jest mój drugi kanał, ale jest inny niż poprzedni. Będą to moje wyjścia do lasu, głównie z podglądania zwierząt. Też na zrzuty chodzę, więc też będzie z tego. No. Jeśli chodzi o zwierzęta w tym lesie, to wiem, że są na pewno daniele, dziki i sarny. I zające. To jest coś, co tu widziałem po prostu już. Jelenie raczej średnio, bo to mały las. No i tyle. Ogólnie, trochę nie wiem, jak to nagrywać jeszcze. No bo nie będę cały czas gadał. Nie mogę cały czas gadać, bo to chodzi, żeby cicho iść. Więc tak, no chyba na razie po prostu zrobię cięcie. No i tyle. No i jak coś będę miał do powiedzenia, albo coś znajdę, no to się widzimy znowu. Takich ważnych informacji. No dopóki jeszcze jestem tutaj przy rowerze, którym nahałasowałem, więc tu nic nie ma wokół tych zwierząt, to powiem. Jeśli chodzi o ten kanał, ja jeszcze średnio umiem to robić, tak naprawdę to jest jedno z pierwszych wyjść, więc ja na tym kanale będę się uczył. Ode mnie raczej się nie uczcie. Jakby jak ktoś by wpadł na taki pomysł, żeby się uczyć z tego filmu, jak to robić, no to tego nie rób tak. Bo to ja się będę uczył. Jakby wiem, że najpierw na łąkach, to średnio są łąki, a widziałem w dzień normalnie dziki, daniele, daniele 3 razy, dziki, dziki raz, ale w innych miejscach więcej. Więc da się spotkać w samym lesie, no a sarny to zawsze wszędzie można spotkać. No, dobra, to ja na razie idę po prostu. No i mam nadzieję, że coś znajdę. Tu jest autostrada obok, ale to zwierzęta się przyzwyczajają do takich zwierząt, do takich dźwięków. Ale zwierzęta się przyzwyczajają do takich dźwięków, więc nie ma problemu. Szczególnie, że właśnie tutaj widziałem daniele i to przedwczoraj chyba. Spore stado byków. Dobra, ja nie gadam, tylko będę powoli szedł. Trochę od tej autostrady. Niestety nie ma tu żadnych ubitych powierzchni, więc no trochę głośno to będzie to iście. To chodzenie. No ale co?
Ja idę, idę no. Spoko. Może jak coś znajdę ciekawego, to odpalę nagrywanie. No. Ogólnie, dosłownie przeszedłem na kawałek. Tu jest taka fajna gęstwina, w której mogą być jakieś zwierzęta. Jest trochę ciszej, staram się mówić. Ale tu jest ścieżka zwierząt. No i teraz trochę nie wiem, czym lepiej iść. No bo taka ścieżka jest trochę taka może ubita bardziej i ciszej będę szedł po niej, no. Definitywnie. Więc ja chyba udam się tą ścieżką po prostu tam. Tak myślę. No, po ścieżce to się idzie dosyć cicho, bo jak po takim terenie szedłem, no to jest trudno iść cicho. Ja też trochę nie wiem, jak te filmy nagrywać jeszcze, więc one pewnie będą no, dość liche. Więc to trzeba mi wybaczyć, bo to dosłownie, no może drugi film, ale pierwszy to był taki na tym drugim kanale, bo w połowie stwierdziłem, że nie pasuje i w ogóle. Ja powiem tak, za dużo opowiadać nie będę, bo to nie ma za bardzo sensu, bo muszę być cicho. O, tutaj bardziej otwarty przestrzeń, taki typowy, prosty bór sosnowy, bór czy las. No i dużo widać, więc ja się rozejrzę lornetką. Może, zanim wyjdę tak totalnie. Dobra, tą ścieżką wyszedłem na drogę. Na tej drodze ostatnio widziałem te daniele. No niestety je przepłoszyłem, co było spowodowane tym, że ja po prostu jechałem rowerem i je widziałem. One po prostu przechodziły przez drogę. No nie miałem jak za bardzo ich nie spłoszyć w takiej sytuacji. Szczególnie, że je zobaczyłem praktycznie w ostatniej chwili. Gdzieś tam, że one już przebiegły. Jeśli... No chyba mam na nagranie gdzieś jak gdzieś tam daleko są, bo się rozdzieliła. Jedna część to tam przebiegła tam, a druga tam była, więc tu jest nagranie. Bo zdążyłem coś tam nagrać jeszcze. I teraz trochę nie wiem. Ta ścieżka za drugą drogą się kończy. Po drugiej stronie drogi w sensie. No i to nie wiem. Ja chciałem iść bardziej w tamtą, więc pójdę kawałek drogą i poszukam, czy jest jakaś ścieżka. Chyba po prostu. Choć nie wiem, w sumie tak iść drogą. No drogą jest cicho. Jeszcze ciszej niż ścieżką. No można tak zrobić.
No to tu jest jakby coś, ale to tak bardzo nikło ledwo widać. Takie, nie wiem, czy to w ogóle ścieżka jest. Co jakiś czas się rozglądam lornetką, czy coś nie widać. Właśnie, jak ktoś ma jakieś porady, co robię źle, albo jak to robić dobrze, no to chętnie przyjmę. A jeśli chodzi o to, no dobra. Bo na razie po prostu będę szedł i się rozglądał. Więc na razie wyłączam nagrywanie. No. Nic nie widzę. Tam już zaraz dochodzę do drogi głównej przez ten las, takiej większej. Ja bym poszedł w tą gęstwinę, więc chyba tak zrobię po prostu. I coś się może tam znajdzie. Jakąś ścieżkę albo coś, więc tak powoli. Tam jest mrowisko. Pełno jest takich dużych mrowisk. W tym lesie to nie jest nic nadzwyczajnego. Więc no, nie za bardzo będę gadał tak podchodząc w taką gęstwinę. Takie krzaki, jakieś świerki i dęby. Poszlak. No, depnąłem jakąś gałąź. Więc ja nie będę... O, jest, są mrówki. Mrówki to tam nie przeszkadzają. Więc tak, dobra, ja się muszę skupić, żeby tak ciszej podejść. Więc będę miał kamerę w gotowości, ale nic gadać nie będę. No dobra, jestem w takiej dosyć fajnej części lasu. Wszedłem w taką. Są tak takie małe ścieżki. No i dobra, spróbuję powoli iść w to. Po prostu. Słuchajcie, napiszcie mi w ogóle, czy ja w dobrych miejscach szukam. No bo nie jestem tego pewny. Tu na jakieś drzewo wlazłem. Próbuję trochę wyjść z tej gęstwiny, gdzie się trudno idzie cicho. Tam jest łąka za autostradą. Więc nie wiem, tam to raczej nic nie będzie. One się przyzwyczajają do dźwięków autostrady, więc ona to nie przeszkadza. No ale taka, jak na łące jest już autostrada, to tam ich nie będzie. Idę co prawda do trochę innego miejsca, próbuję dojść. Ale no...
Może przejdę kawałek tą łąką i wejdę w las w innym miejscu. Można tak zrobić. No, tutaj się wręcz nie da iść cicho. Z sensowną prędkością. Dobra, na łąkę i się widzimy. Jakaś ścieżka tu wyszła, ale to jest definitywnie miejsce dobre nie jest, bo tutaj nawet jakiś traktor jeździ. Przypomniałem sobie o jeszcze jednym miejscu dobrym, tylko trochę nie wiem teraz, jak wrócić. Więc może wrócę do roweru i pojadę w inne miejsce. Tak, bo ja tu rowerem przyjechałem. Elektrycznym. No tu jakiś nawet traktor jest. Dobra, nie. Jakoś muszę wrócić teraz, kurde. No. Trochę lipa. Sprawdzę na mapie, jak to zrobić efektywnie po prostu. Trochę nie rozumiem, jak to jest, bo tutaj tu są traktory. Jest autostrada. Tu jest jakieś bagno. Jest pełno jakichś naprawdę sporych nawet śladów. No patrz, co to jest. Spory ślad. Ja trochę nie rozumiem, jak to działa. Czy ja tu przejdę w normalnych butach? Chyba tak. No to jakieś traktory są. Dobra, ale szedł z krajem łąki. Już do roweru prosto. No dobra, widzimy się przy rowerze. Na razie lipa, bo się okazało, że to miejsce nie jest zbyt dobre, ale ja się tak łatwo nie poddam. Ponieważ mam jeszcze jedno miejsce w tym lesie, a właściwie to dwa, gdzie widziałem Daniele, więc potencjalnie mogą być dobre. Dobra, już jestem przy rowerze. Na razie lipa totalna. Pochodziłem no chwilę, no niedługo, ale ja widzę, że to miejsce nie jest zbyt dobre. No dobra, odpinam rower. Jadę w następne miejsce. Jestem w nowym miejscu. Po drugiej stronie lasu. I stwierdzam, że rzeczywiście to miejsce jest lepsze i w ogóle niepotrzebnie tam jechałem.
Tu też widziałem Danielę, tylko tam mnie podkusiło, bo ostatnio widziałem, gdzieś tam przychodziły przez drogę. Jakoś tak mi się wydało to miejsce dobre, no ale takie no, bardzo średnie. A tu wiem, że byłem trochę dłużej i że naprawdę jest niezłe. Jest naprawdę niezłe. Początek wygląda tak. Tu jest... No, dosłownie gdzieś tutaj Daniele widziałem. W zasięgu wzroku jest to miejsce. I tam są takie bagienka. Ja pójdę w stronę tych bagienek. I zobaczymy, jak to wygląda. Nie wiem, czy... Zobaczymy, jakie jest to dobre miejsce. Czy coś mi się uda znaleźć w ogóle. I zobaczymy, bo jeszcze jest jeszcze kilka innych lasów w zanadrzu. Jeśli by się okazało, że ten jest zły, słaby do tego, do oglądania zwierząt. Więc tak. Tu jest jakaś taka droga donikąd, pamiętam, więc ja może sobie nią pójdę. Z tego powodu, że jest ubita i będzie po prostu cicho po niej iść. Ale tu jest naprawdę fajnie cicho. A nie to co tam, ten szum autostrady ciągle, jakieś te traktory tam jeździły. No i tutaj mamy łąkę zaraz. Coś tam przebiegło. Nie wiem, czy... Nie no, to był chyba ptak, no bo co tak? No właśnie nie wiem. To było dziwne. Nie wiem, tak jakby coś takiego brązowego, takiego w kolorze sarny przebiegło. Ale wie, to nie jest, nie, to mógł być jakiś ptak, tylko nie znam ptaka w takim kolorze, a może mi się wydawało. Ale coś tu leciało. Biegło albo leciało. Coś mi tam migło. Ale to nie wiem, no. Nie, no może mi się wydawało, albo to był jakiś ptak. No tak dziwnie, tak gładko tak. To chyba jakiś ptak. Na nagraniu pewnie nie będzie widać. Jeśli będzie, jakoś to rozpoznam, to pewnie napiszę tu, co to mogło być. Ale pewnie nie, więc... A na tą łąkę właśnie chcę wyjść powoli. Zobaczyć, czy coś stoi, jakaś sarna może. No w dzień to raczej sarna, to jakaś wycinka w ogóle była. A ta, to była ta wycinka, ale to już dawno, to już dawno, to już dawno.
Ogólnie... Oszku. Teraz to odwaliłem trochę. Stanąłem. A jeszcze nie mam takiego wyczucia. O kurde, to jest chyba ten strumyk. Ja pierdzielę. Nie wiem, czy to warto się przejmować takimi pojedynczymi kwiatkami. Szczególnie jeśli jesteś na łące, to daleko. Uwaga, czy ten płów ma wodę? Nie ma. Nie ma. Ale tu na tej łące powinny być dwa jeszcze takie, no z wodą. Małe strumyki. No to przejść. Jakieś sarny może tu chodzą. A, co tu się dzieje? No są domy, niestety w oddali. Ale sarny to ja widziałem wśród domów też. I to w miejscach, gdzie praktycznie lasu nie ma. Ale chyba nic nie stoi, nie widzę. Rozejrzę się jeszcze lornetką. Na szybko. Okej. Może nie jest to jakaś sarna albo Daniel, ale mamy pierwsze zwierzę. To jest żuraw. Ja wiem, że jakoś może tak przybliżenie nie jest za świetne, bo to jest telefon. No ale mamy żurawia. Więc jest coś. Po drodze jeszcze widziałem bociana, tak, no ale no nie nagrałem. No ale bocian. Stwierdziłem, że skoro jest, to może jeszcze coś spotkam takiego. No i jest żuraw. Więc fajnie. Ale ja liczę na coś więcej, jakąś sarnę może chociaż. Chociaż sarnę. No niestety tu nic nie stoi więcej. To jest jedne. Więc tak. Coś jest, nie jest to wyjście na pusto. Ja pójdę tą rzeką, znaczy tą strumykiem, znaczy właśnie to nie, to jest rów jakiś, który pewnie gdzieś zimą, jesienią, wiosną płynie, latem nie. Ach, dlaczego? O nie, on jest też taki zarośnięty. Nie mogę przestać to robić. Pójdę obok tego rowu jednak. No są takie zarośle, że po nim nie przejdę. Tylko chciałem na łąkę zobaczyć, dobra. To tak, nie wiem, czy będę cały czas nagrywał, chyba nie.
Spróbuję gdzieś tu przejść teraz. No i się zaraz zobaczymy, bo trochę nie wiem, jak przejść. Słuchajcie, nie wiem, czy bardziej opłaca się iść tym rowem, czy obok. Spróbuję chyba przejść tym rowem, bo tu wody nie ma. O, ale co to są ślady. I to jakieś... No większe chyba niż stare. Dobra, idziemy rowem. Na razie nic nie widać w okolicy. Spróbuję gdzieś tym dojść. Na razie jest ciężko. Gdzieś iść. Dobra, dobrze się idzie tym rowem. Dobry wybór, bo tak to bym się tam gdzieś... Problem by był. Są dosyć zarosla spore jeszcze, to pokrzywy są. Często. W ogóle to jest piasek. Tym rowem, patrz. No. Okej, mamy pokrzywy na brzegach i to dużo. Coś tam słyszę. Ja tam nie widzę, co się dzieje, tylko dobra. Ale o! Coś tu szło chyba. Coś widać? Coś? Staram się powoli wychodzić. No. Nie wiem, czy coś tam jest. Chyba coś musi być, bo słychać coś. Lornetką zobaczę, poczekajcie. Bo słyszę tam dźwięki podobne jak ja chodzę, jak ja wydaję, jak idę po tej powierzchni. Ale tu nie przejdę za bardzo. Muszę chyba do tego rowu się cofnąć. Albo to drzewa skrzypią. Nie wiem, bo nic tam nie widzę za bardzo. Ja się cofam w tym momencie. No, trochę za głośno mówię.
Próbuję mieć dać, wszystko mokre tu jest. Ale i tak tym rowem się idzie najlepiej. Mogę tak nagrywać z góry trochę. Może coś kamera złapie. To by było śmieszne. Jakby to na kamerze było coś nagrane. O kurde, tu to są takie... Jakiś ptak. Nie wiem, gdzie ja tym rowem dojdę w ogóle. On trochę omija to bagno bardzo. Nie no, lipa, a nie rów. Co to jest? Tu o, tu coś wychodziło. Tu jest jakaś ścieżka może. Przez to pokrzywa. Najlepiej by się dostać za te bagna. Tam jest łąka. Pole. W sensie znowu. Jakieś zwierzęta wychodziły. To widać. Od razu, ale kurde, mi się nie chce tak wchodzić w te chaszcze. Kurde, no nie, nie, no bo to kleszcze, nie wiadomo co tu. Takich właśnie kleszcze właśnie tak. Ale tu też. A może zaraz się z powrotem rozluźni. I komary mnie już pogryzły. Tam nie było komarów przynajmniej w tym pierwszym miejscu. Bo tu jest wilgotno, już są komary. Chyba tu wyjdę może. Nie, jednak nie wychodzę. Wiecie, ja nie wiem, czy ja w ogóle zajdę gdzieś. Tutaj. Tu mi się lepiej nagrywa, bo lepiej mi się idzie w ogóle. I robi wszystko. Nie no, ślady, jest pełno śladów zwierząt. Tropów. Odcisków. Czy jak to się nazywa? Profesjonal. Mogę też znowu tak zrobić. Ty, kamienie. Normalnie górski potok, a nie to chodzą tu zwierzęta. O! Ludzie też chyba chodzą. Kurde, no musiałem jeszcze walnąć. Są ścieżki na bok, ale te ścieżki są takie wąskie, że mi się nie chce. Ale powoli mi się kończy ten rów. Czy blisko.
Ale no, cały czas się zbliżam do tego miejsca, gdzie chcę do... Nie, no dobra, tam już nie idę. Nie ma szans. Nie wiem, jak długi wychodzi ten odcinek trochę. No ogólnie no to ja długo nie chciałem spędzić. No dobra, jestem godzinę. Trochę ponad godzinę. Ja wiem, to nie jest długo. No ale... No plany ogólnie są takie, że są takie właśnie... Nie za długo. Poza tym, może jak pójdę do takiego dużego lasu, większego, to tam będzie trochę więcej miejsc, żeby sobie pochodzić. I w ogóle to wtedy będzie ten odcinek dłuższy i dłużej przed tym całe wyjście, ale tu no to widzicie, no ja już muszę wracać dosłownie. Bo nie mam jakichś. Więc to w sumie trochę głupio, bo ten odcinek tak naprawdę miał kilka minut, ale ja ten odcinek chyba kończę. No, czyli tak naprawdę tylko żuraw. I żaba. Gdzie ta żaba? Nie. Żaba. Ło. Dobra. Ogólnie ja się dopiero ujrzę, więc no przepraszam, że ten odcinek krótki i dosłownie nic w nim nie było. Może w następnych odcinkach więcej coś będzie. Bo może kiedyś bym miał więcej czasu też, bo teraz takie wyjście... No już wracam. No. Więc no chyba na razie koniec nagrywania. Zrobię pożegnanie przy rowerze, jak już dojdę, jak już będzie wiadomo, że już koniec. 100 na 100%. No i tyle. Tak podsumowując, to żuraw. No, nie za dużo. Być może dlatego, że to wyjście było po prostu krótkie. Może następne będą dłuższe, może do innego lasu pojadę. W tym lesie jeszcze mam jedno miejsce lepsze i tam chyba trochę więcej lasu jest w tym miejscu. Tak naprawdę jak gdzieś dojeżdżam, to w które bym nie poszedł, ten las się zaraz skończy. W jedną stronę się nie kończy i tam drogi są i w ogóle tereny już słabe, więc chyba zły las po prostu i za mało czasu.
Jeśli ktokolwiek, komu się chce, ma jakieś rady, to możesz napisać. W sumie. I tyle. Się żegnam. Cześć. Nie wiem, czy było widać. W drodze powrotnej spotkałem jeszcze dwa żurawie. Niestety, no jadę rowerem, więc uciekły. Taka tylko anegdotka.